Ten weekend, szesnastego siedemnastego grudnia, rozgrywamy w Sokółce turniej charytatywny OKRĘGÓWKA Cup dwa. Turniej pomocy dwóm chłopakom, Piotrkowi i Danielowi, związanymi z piłkarską klasą okręgową na Podlasiu. W turnieju bierze udział szesnaście drużyn, trzynaście drużyn z klasy okręgowej oraz trzy drużyny, które dzięki swojej charytatywności dołączyły do turnieju. Głównym celem i założeniem turnieju jest wsparcie charytatywne tym dwóm chłopakom. Mo-, mogę też już powiedzieć teraz, że łączna kwota, jaką do tej pory udało nam się zebrać, wiadomo, że akcja się nie kończy, bo zrzutki chłopaków są otwarte, ale jest to już około dwadzieścia trzy tysiące złotych, co jest naprawdę fajną kwotą, tym bardziej, że społeczeństwo piłkarskie klasy okręgowej samo na to zapracowało. To jest, są to wpłaty, y, ludzi związanych z klubami klasy okręgowej i tymi, które zgłosiły się do rozgrywek na zasadzie wpisowego. Y, Jakaś tam drobna dokładka to też licytacje, które prowadziliśmy na blogu Wszystko o Podlaskiej Okręgówce. Dzisiaj gramy już fazę pucharową, osiem najlepszych drużyn gra dzisiaj. Trwa teraz mecz pierwszy ćwierćfinałowy. Mogę tylko powiedzieć tyle, że już dzisiaj ta rywalizacja jest typowo sportowa. Cieszę się, że tak, takim dużym odzewem znów zaraziłem społeczność Podlaskiej Okręgówki, bo nie jest to pierwszy turniej. Rok temu graliśmy w Zabudowie, ale graliśmy dla schroniska psów w Sokółce. Zebraliśmy wtedy blisko tonę karmy. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, wszystkim ludziom przychylnym, patronom tego turnieju. Za rok turniej na pewno się odbędzie. Mogę powiedzieć, że też to chcę, żeby to była impreza cykliczna, rokroczna, związana z okręgówką, żeby zawsze miała jakiś swój cel. Wiadomo, że chciałoby się, żeby tych krzywd na świecie było jak najmniej, jednak nie da się tego uniknąć. Nie wiem, komu będziemy pomagać. Mam nadzieję, że ten turniej za rok również może uda się zorganizować tu w Sokółce, bo przychylność ludzi tutaj jest naprawdę na wysokim poziomie. Mogłem tutaj liczyć na poziom z, w każdej możliwej płaszczyźnie, więc to znacznie ułatwia mi jako organizatorowi działania.